Kolejny raz Waldemar Żurek prowokacjami chce zyskać przychylność silnych razem. Tym razem wtargnął do Sądu Najwyższego i urządził sobie konferencję, na co zareagował sędzia Andrzej Stępkowski.
Przepraszam bardzo, panie ministrze, chciałem się zapytać, na jakich zasadach pan wtargnął na...
Pokazali.
Panie, panie profesorze Stępkowski, panie profesorze
Do budynku. Nie rozmawiam z panem, przepraszam.
Se-
Panie
Stępkowski,
sekundkę, proszę dać,
ministrze,
jestem,
pozwolić.
panie ministrze, jak władza wykonawcza uzgodniła obecność swoją na terenie Sądu Najwyższego z prezesem, z prezesem Sądu Najwyższego?
jest gościem, jest gościem Rady Ławniczej. Panie profesorze Stępkowski, o ile, o ile ja jestem tu legalnie, pan jest tu nielegalnie.
Nie rozmawiam z panem. Pan nie jest pierwszym, pan nie jest pierwszym prezesem Sądu Najwyższego.
Jak pan się domyśla, zejść stąd.
Panowie naruszyli zarządzenie pierwszego
Proszę stąd wyjść.
Proszę pozwolić, ja odpowiem.
prezesa Sądu Najwyższego, mówiące o zasadach przebywania osób nieuprawnionych na terenie Sądu Najwyższego.
Proszę pozwolić, ja, ja, ja odpowiem.
Zwyczajowo minister sprawiedliwości powinien zapowiedzieć swoją obecność pierwszej prezes Sądu Najwyższego.
Szanowni Państwo, to dla mnie bardzo trudna chwila.
Tak w tym przypadku nie było.
Proszę zejść stąd.
Mamy do czynienia z brutalnym najściem i pogwałceniem autonomii Sądu Najwyższego przez władzę wykonawczą.
Co pan opowiada w ogóle?
Nie byłam informowana o zaproszeniu ministra Żurka na dzisiejsze spotkanie Rady Ławniczej i wyrażam ubolewanie, że w ogóle został zaproszony.
Ten w żenujący sposób się tłumaczył.
Zostałem zaproszony tutaj legalnie. Znalazłem się w tym miejscu legalnie. Pamiętajcie Państwo, że jesteśmy w budynku użyteczności publicznej. To jest budynek całego społeczeństwa. Sąd Najwyższy nie jest prywatnym folwarkiem ani pana Stępkowskiego, ani pani Manowskiej.
Na pewno, na pewno władza wykonawcza naruszyła autonomię Sądu Najwyższego i niezależność Sądu Najwyższego i takie sytuacje powinny mieć miejsca. To jest nieetyczne, to jest nieeleganckie. Ja nie przychodzę do ministra Żurka, nie urządzam sobie konferencji prasowych, ale może czas zacząć.
Żurka na swoje posiedzenie do Sądu Najwyższego zaprosiła Rada Ławnicza Sądu Najwyższego.
Pamiętajcie państwo, my składaliśmy tę samą przysięgę, co do słowa, co sędziowie zawodowi Sądu Najwyższego. I tak sobie wyobrażamy spotkania władzy wykonawczej, ustawodawczej z władzą sądowniczą. I jeszcze jedno. Proszę nie patrzcie państwo na nas jak na jakichś oszołomów. My po prostu nie zapominamy, gdzie jest praworządność, a gdzie jej nie ma.
Dla nich praworządność jest tylko tam, gdzie rządzi Tusk, Żurek i inni stosujący bezprawie politycy.
Trzeba pamiętać, iż ławnicy to są również sędziowie. Sędziowie nie zapraszają nie wiadomo dlaczego ministra sprawiedliwości, a więc władzy wykonawczej.
Ławnicy zostali wskazani w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Senat. Wtedy rządziła tam obecna koalicja rządząca. Ich publikacje w mediach społecznościowych pokazują ich poglądy i poziom. Wulgarne, prymitywne, chamskie. Przewodniczący Rady Ławniczej Sądu Najwyższego też spod znaku ośmiu gwiazd.
Panie profesorze, ja jestem w stanie pana przekrzyczeć. Proszę zostawić tę konferencję prasową.
Bez, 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 bez wiedzy gospodarza tego.
Proszę wyjść i nas zostawić.
Pierwsza prezes już wielokrotnie zgłaszała do Senatu konieczność odwołania tych osób, ale Senat nic sobie z tego nie robi.
Dodajmy jeszcze, że minister Żurek został zaproszony przez ławników na posiedzenie ich Rady Ławniczej, która była zaplanowana na, w, w sali, która znajduje się w strefie ograniczonego dostępu. Mhm. I Jest inne jeszcze zarządzenie, które mówi o zasadach przebywania w strefie ograniczonego dostępu przez osoby, które nie są pracownikami Sądu Najwyższego. Ci ławnicy usiłowali wprowadzić do strefy ograniczonego poza tymi procedurami, ze złamaniem tych procedur, osoby, z, nie tylko ministra, ale również osoby z jego gabinetu politycznego, z biura prasowego. W związku z czym tutaj nastąpiło kolejne naruszenie obowiązujących zasad.
Co zastanawia, w Sądzie Najwyższym wraz z Żurkiem pojawiła się Katarzyna Augustynek, jedna z najbardziej rozpoznawalnych, wulgarnych aktywistek obecnej władzy. Czy ona też została zaproszona przez ławników?
To było patologiczne, bulwersujące i skandaliczne zachowanie tych ludzi.
Panie neosędzio Stępkowski, proszę zejść.
Jak oni śmieli mówić sędziemu Sądu Najwyższego profesorowi Stępkowskiemu, że on tam jest nielegalnie, oni są legalnie. No, nie można tak postępować. Ci ludzie powinni być błyskawicznie odwołani przez Senat z funkcji ławniczych, ponieważ godzą w dobre imię wymiaru sprawiedliwości.
Tylko tu już prawo się nie liczy, a chęć demonstracji siłowego, prawniczego bezprawia i chęć przepychania ustawy, która to bezprawie pogłębi, między innymi segregując sędziów.
Ustawa miałaby mówić głowie państwa, w jakim terminie ma wykonać swój obowiązek. To otwarty zamach na konstytucyjne uprawnienia prezydenta.
Ustawa jest oczywiście niezgodna z konstytucją, niezgodna ze standardami europejskimi. Już na temat tego typu pomysłów wypowiadała się raz Komisja Wenecka i nic się w tym projekcie nie zmieniło, ale jak rozumiem z wypowiedzi ministra Żurka wnioskuję, że nic sobie nie robi z opinii Komisji Weneckiej.
Komisja Wenecka dla Żurka była dobra, kiedy krytykowała rządy PiSu, kiedy krytykuje rządy jego i Tuska, już jest zła. Nie dziwi zatem nastawienie prezydenta do ustawy Żurka, który w zeszłym tygodniu, łamiąc konstytucję, wprowadził rozporządzenie zmieniające ustawę.
To, co zrobił ostatnio pan minister Żurek, nie napawa optymizmem, brutalnie łamie prawo, łamie konstytucję, więc propozycje pana ministra Żurka po tym, co wydarzyło się w zeszłym tygodniu, oczywiście będą analizowane w kancelarii prezydenta, natomiast ostatnie postępowania pana ministra Żurka nie pokazały, że chciałby być partnerem do dyskusji z prezydentem Polski.
Bo Żurek partnerem chce być tylko dla silnych razem, fanów ośmiu gwiazd i Tuska.
Czy minister Żurek przywróci praworządność?
Przywróci. Przywróci tak samo, jak czysta jest woda na Woronicza.
Aż przyszedł prawdziwy drwal i prawdziwy sędzia i przedziera się przez te prawne chaszcze. Przedstawił pan projekt ustawy praworządnościowej. Gratuluję, szybko poszło.
W programie Niebezpieczne Związki Wyrocka-Schnepf zauważyła, że u przedzierającego się przez chaszcze Żurka coś drgnęło.
Drgnęło coś.
Bo oni chyba nie doceniają, że pan jest takim twardym człowiekiem.
Ale
To jest to. Ja z panem przez te osiem lat wiele razy rozmawiałam i pamiętam, że nawet w tych sytuacjach najbardziej granicznych, kiedy no, nękano pana w sposób przeokrutny, pan okazywał tę twardość i to było coś bardzo wymownego.
To pozostawiamy bez komentarza.
ja myślę, że mój życiorys jednak jest taki i dzisiaj...
Adrian Borecki, Republika.